Do kosza. Jest taki moment w każdym kreatywnym projekcie, że już wszystko rozgrzebałaś, trwa to parę godzin, jest za późno, żeby skończyć, a jeszcze przed tobą parę godzin pracy. Lada moment jedziemy na targi do Krakowa i obiecałam sobie, że tym razem zrobię coś specjalnego na nasze stoisko. Zwykle mamy tylko stół, obrus i takie żółte elementy zrobione ze styroduru, które troszeczkę różnicują nam powierzchnię, ale tym razem chciałam dodać coś specjalnego, coś co bardziej pasuje do trzasku i nawiązuje do naszych tradycyjnych wzorów. Bo zaczęłam się dokładniej przyglądać temu, co maluję na ceramice i tutaj się pojawia całkiem dużo owoców, warzyw i jedzenia. I zaczęło mi to przypominać dosłownie warzywniak i myślałam, że pójdziemy w tą stronę, zaczniemy robić po kolei różne owocki, a że targów mamy w tym roku 8 edycji, mam nadzieję, że teraz uda mi się zrobić chociaż jeden element, to pod koniec roku będziemy mieli piękną, warzywno-owocową kolekcję. Spróbuję się tutaj wspiąć po drabince. Tak wyglądają te styrodury. I na tym zwykle stawiamy jakieś wyższe rzeczy, żeby, wiecie, było takie... No, żeby porobiły się dosłownie takie schodki. Nie wiem, gdzie jest reszta tego. Wydaje mi się, że być może jest tutaj. O, ale nie ma. Sprawdźmy jeszcze jedno miejsce. Mam nadzieję, że nigdzie tego nie zostawiliśmy. Nie wiem, gdzie to jest. Muszę się zapytać Olka w takim razie. Ale mam nadzieję, że to jest, bo po prostu będziemy dodawać owocki i warzywa do tych elementów, bo one muszą na czymś stać. Zaczęłam też szkicować pierwszy owoc i pomyślałam, że na początku zrobię pomarańczę. Ma ona nóżki i nie wiem, czy uda mi się je zrobić. Zaczniemy od podstawy i pomyślimy, co dalej. Ola przyszedł z pomocą. Ja do tej szafki już zajrzałam i zajrzałam do tej drugiej. I szczerze mówiąc, zaczęłam się niepokoić, że może to wywaliliśmy jakoś przez przypadek gdzieś? Jest jeszcze ostatnie miejsce. Te dwie szafki.
Te dwie.
Jej, sukces! Prawdopodobnie buduję napięcie, ale stresowałam się, że już gdzieś to wywaliliśmy.
Ale budujesz napięcie?
Tutaj jest reszta tych żółtych podstawek. I mamy jeszcze obrusy, które prawdopodobnie trzeba uprać, bo za każdym razem, jak jesteśmy na targach, to ja wylewam na nie kawę. Dobra, szybka zmiana stroju, bo jest tutaj tragicznie zimno. Naszą pomarańczkę będziemy robić z papieru, a ponieważ znajdujemy się w krainie kartonów, korzystać to, czego Olek używa do pakowania paczek i zaczniemy sobie od wycięcia naszego szablonu.
Myślałam, że pachnie to jakimś kotem, ale nie, po prostu pachnie to kartonem. Trochę jest tego za dużo. Obiecuję, że zaraz zacznie mi iść lepiej. Na 1 000 000%. Rysujemy kawałek pomarańczy, więc pomyślałam, że z tego jednego elementu zrobimy takie półkole, a potem odrysujemy to i zrobimy to na drugiej części. Pierwsza część gotowa, teraz będziemy odbijać to na drugim kartonie. Nie wiem, czy ta pomarańcza nie będzie zbyt gigantyczna, ale przynajmniej będzie się wyróżniać na tym stoisku, więc może zostawmy ją taką ogromną. Nie wiem, kiedy ostatni raz robiłam coś z papier mâché. Wydaje mi się, że parę lat temu robiłam dla młodszego brata kostium na bal przebierańców. Chyba był to jakiś seller, z tego co pamiętam. Ale kiedyś uwielbiałam robić takie rzeczy z papieru. Pamiętam, że w gimnazjum mieliśmy na zakończenie roku jakiś taki specjalny występ i ja zrobiłam z papieru taką gigantyczną maskę byka. Może uda mi się znaleźć to zdjęcie, bo potem przez parę lat jeszcze ta głowa leżała jeszcze w mojej piwnicy. Ale pamiętam, że wtedy siedziałam po prostu po nocach, żeby dokończyć to. Ten papier nie chciał mi wysychać. Jeszcze na końcu musiałam to pomalować. Oczywiście było to bardzo kanciaste, ale mam dużo wspomnień dobrych z tamtego czasu i maska oczywiście przydała się na ostateczne przedstawienie, czy jakiś tam występ. Nawet nie pamiętam, co my tam śpiewaliśmy. Jakaś kowbojska piosenka. Montuję właśnie ten film i zaczęłam przeglądać zdjęcia z 2017 roku i okazuje się, że w tym roku byłam bardzo kreatywna i używałam kartonu częściej niż myślałam. I zobaczcie, jaki domek zbudowałam dla brata. Lecimy dalej. Pomysł jest taki, żeby to połączyć tutaj taśmą. Spróbujmy to połączyć. Już widzę, że zrobiłam to trochę krzywo, ale nic nie szkodzi. Wszystko się naprawi taśmą. O, coś takiego. Taki trójkąt, który będzie nam tutaj to ładnie trzymał. Tylko jaki kąt? Nie widzę tego, więc powiedzcie mi, czy to będzie ok, czy trochę za szerokie. A z drugiej strony będzie mogło to stać samo. Jest to jeden wielki eksperyment. Jestem ciekawa, czy I jak będę robić już to ostatni owoc na 8. edycję, to czy będzie nam to szło lepiej. Dobra, kleję, widzimy się za chwilę. Nie wiem, czy widzicie, bardzo profesjonalne łączenie, ale wydaje mi się, że to będzie za duże, więc już przygotowałam sobie mniejszy kąt. Więc robimy to zamiast tamtego. Dobra, tak to obecnie wygląda. Jest talerz, wszystko oczyściłam. Będzie to stało tak. Na razie wygląda świetnie. Wyobraźcie sobie tutaj oczy, całe pomarańczowe. Teraz musimy zrobić ten bok. Szczerze mówiąc, nie wiem, jak to zrobić. Pomyślałam, że użyjemy takiego kartonu, który się wygina i będziemy jakoś powoli to oklejać. A to całkiem nawet dobrze wygląda. Więc zrobimy to i wracam z kolejnym etapem.
Teraz się zastanówmy.
Wypełniłam to folią bąbelkową i miałam tutaj takie fragmenty. Myślałam, żeby to zrobić. Nie no, wtedy jeszcze tak. To będzie taki powiedzmy. A czy to powinno być trochę głębiej? To będzie wystawać troszkę. Wracam po tym, jak wykonam to zadanie. Kompletna zmiana strategii. Ten długi pasek mi w ogóle nie wychodzi, więc postanowiłam, że zrobię takie króciutkie. Słuchajcie, to jest owoc testowy. Jestem zdziwiona, jak stabilne to jest. I przez ten bąbelek jakby nabrało trochę takiej masy. Dobra, patrzcie na to. Klejenie kontrowersyjne, będę musiała jakoś to załatać, ale czy to już wygląda jak ćwiarteczka pomarańczy? Wydaje mi się, że tak. Nie wiem, co mam teraz z tym zrobić, bo ta strona wygląda bardzo brzydko. Mogłabym tutaj ewentualnie nakleić jeszcze jeden karton albo zrobić tutaj od razu brzeg naszej skórki. Chciałabym na to nałożyć papier mâché, więc to się wszystko jakoś tam wyrówna. Więc zrobię jeszcze brzeg skórki i możemy brać się za robienie kleju. Tak wygląda strona bez skórki, a tutaj już tą przykleiłam i zobaczcie, jak to wygląda bardzo clean. No perfekt. Robię przerwę. Oh. Okej, czyli muszę zrobić przerwę, bo Olek mi pisze, że muszę dokończyć kubki z bułeczkami bao, więc mam to przyjść zrobić, to potem już ci dam spokój na resztę dnia.
Okej. Ja chciałam sprawdzić na telefonie, ile mniej więcej czasu mi to zajęło i ten papierowy stelaż robiłam jakieś 2 godziny. Kolejną godzinę, półtorej będę robić papier mâché. Potem będę musiała poczekać, aż to wyschnie, więc prawdopodobnie jutro dopiero zacznę malować, czyli robota na 2 dni. Co ja się wpakowałam, ale już zaczęłam, już 2 godziny minęło, teraz nie możemy się poddać, <laughs> musimy robić to dalej. Chodźcie, idziemy po mąkę. Muszę przyznać, że bardzo mi się podoba posiadanie takiego osobnego pokoju z pełnego kartonów, taśm i różnych narzędzi, do którego możesz przyjść i swobodnie robić sobie jakieś różne projekty i jak coś się zepsuje albo coś się wleje na podłogę, to się nic nie stanie. Kupiłam taką piankę do robienia stempli, ale nie wiedziałam, że będzie taka gigantyczna. I jak okaże się, że to jest jednak nie ta pianka, to zostanę takim wielkim rulonem, nie wiem po co. Mam już mąkę. Nie wiem, czy rodzaj się liczy. Wzięłam jedyną, jaka była. Odmierzamy łyżkę mąki, zalewamy odrobiną zimnej wody, tak by tylko się udało rozpuścić mąkę, intensywnie mieszamy. Następnie naszą miksturę zalewamy wrzącą wodą, intensywnie mieszając. Ja wlewam na oko. Aha, okej. Przyniosę sobie jakąś miskę i zaczynamy nasz eksperyment. Niestety nie mam żadnych gazet, ale mam takie rulony papieru. Papiery z różnymi obrazkami, bo nasz sąsiad drukuje. O, sami zobaczcie, jak to wygląda. Drukuje, wydaje mi się, że to są grafiki na smycze dla psów, dlatego to są takie wąskie paski. Myślę, że takie będą idealne. Mamy miskę, już nam się gotuje woda. Potrzebujemy tego jakoś bardzo dużo, lepiej dorobić. Dobra, mamy paski, mamy nasz klej. O, tutaj taki mały kawałek.
Zastanawiam się, szczerze mówiąc, jak to wszystko wyschnie, czy ja będę mogła papierem ściernym jeszcze zdjąć, jakoś to wyszlifować, nie? Nie wiem, czy po prostu nałożenie tego papieru cokolwiek zmieniło. Wydaje mi się, że mogło nic nie zmienić. Tak wygląda nasza pomarańcza po pierwszej warstwie. Szczerze mówiąc, to ja nie wiem, co robię. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, bo ten papier średnio wygładza te powierzchnie, które chciałabym, żeby były wygładzone. Trzeba by była jakaś taka pasta modelarska, którą byśmy przykryli wszystkie te niedoskonałości. Dobra, zaczęłam czytać i jest jeszcze coś takiego jak masa papierowa, papier mâché, czyli właściwie ten papier, tylko podarty na małe kawałeczki do miski, razem z tym klejem i to można wiertarką albo jakimś blenderem wymieszać i wtedy robi się taka pulpa papierowa, bo ona lepiej by przykrywała wszystkie te dziury. Jeszcze trochę poczytam. Oczywiście da się kupić taką masę papierową już gotową w paczkach, ale myślę, że jesteśmy w stanie to zrobić samodzielnie. Już mam gadać. Słuchajcie, zrobiłam eksperyment i zrobiłam taką masę, która ma bardzo dziwną konsystencję, ale to jest masa z papieru, znaczy właściwie masa z kartonu pomieszana z mąką, bo chciałabym wypełnić tutaj te dziury i nie wiem szczerze mówiąc, czy się uda. Zrobiłam research i znalazłam takiego TikToka i po tym TikToku stwierdziłam, że być może bez kleju, bo niestety nie miałam kleju, uda mi się zrobić taką masę i to się będzie trzymać. Ale wygląda to tak. To jest ta masa. Zrobiłam to blenderem, żeby ona była taka gładka.
Czyli co, dzień dzisiejszy oceniasz jako produktywny?
Jeszcze nie wiem. <laughs> Wydaje, jak jutro to wszystko odpadnie, to będę załamana.
Zobaczymy jutro, jak podeschnie.
Dobra, widzimy się następnego dnia. Zakładam fartuch i biorę się do brudnej roboty. Przeniosłam się do tego drugiego pomieszczenia, bo tam trochę było za chłodno niestety i ta pomarańczka nie do końca wyschła, ale już Wam pokazuję, jak to wygląda. Położyłam ją chwilowo na piecu, ale sami zobaczcie. Tutaj są elementy, które wyschły, a to jest jeszcze całe mokre. Ten piec jest jeszcze całkiem gorący, więc mam nadzieję, że to wyschnie. Plus ta część troszeczkę się powyginała, bo leżały na niej takie podkładki, ale mam nadzieję, że tą masą papierową uda mi się to wyczyścić. Więc idę po karton i zaczynamy mieszanie. W sumie może wezmę całe to pudełko. Mamy miskę, idealnie brudną po wczorajszej akcji. Całość będę zalewać wodą, a potem blendować.
Całą tą masę przelewam na sitko. Ogólnie konsystencja tego jest obleśna. I próbuję odsączyć całą wodę. I taką brązową papkę bez wody wrzucam do wiadra i tutaj będziemy szykować klej. Dobra, wprowadziłam tu pewne modyfikacje. Jeszcze dodałam taśmy w te miejsca, gdzie ten karton się rozwarstwiał. Czuję się, jakbym robiła jakieś ciasto. Oczywiście wszystko robię na oko. Mam nadzieję, że tego mi starczy. Ponieważ ten bok już jest dosyć twardy i tylko potrzebuje faktury, postaram się, żeby ta warstwa była jak najcieńsza. Wtedy też będzie szybciej wysychać. Może powinnam mieć jakąś technikę tutaj. Dobra, to jest chyba ten etap, kiedy wskakuję na słuchawki i wracam do Was, jak coś będzie widać. Miałam krótką przerwę na kawkę i odwiedziny w pracowni, ale tak wygląda pomarańcza. Ta strona już jest zrobiona. Ta jest trochę taka łatana, bo zostawiłam to, co robiłam wcześniej i zaczęłam tutaj doklejać i został jeszcze tylko spód. Jest taki moment w każdym kreatywnym projekcie, że już wszystko rozgrzebałaś, trwa to parę godzin, jest za późno, żeby skończyć, a jeszcze przed tobą parę godzin pracy. Najchętniej to bym w sumie poszła do domu i poleżała i nic nie robiła, bo jest teraz sobota, więc w sumie mogłabym to robić. Ale zakładając, że to wyschnie do jutra, to jutro będę musiała nałożyć jeszcze jedną warstwę od spodu. Potem znowu poczekać kolejny dzień, aż to wyschnie. Czyli niby zaczęłam tydzień wcześniej, a i tak to będzie na ostatnią chwilę. Dzień dobry w poniedziałek, dotarłam do pracowni i słuchajcie, pomarańczka wyschła. Naprawdę wygląda świetnie, już Wam pokazuję. Tak to wygląda. Ta strona jest jeszcze biała, ale ta już jest całkiem twarda i ta też wygląda super. Tutaj są takie dziury, nie wiem, czy przypadkiem nie będę musiała tego wypełnić. Sprawdźmy, czy papier z weekendu jeszcze się nadaje do pracy, a jak nie, to będziemy musieli zrobić nowy. O Jezu. Bardzo źle to pachnie. O Jezu, nie. Chyba muszę zrobić to, chyba muszę zrobić nowe, bo nie. Do kosza. Uff. Chyba ta mąka jakoś zaczęła reagować. Albo pracować. Dobra, zrobimy jeszcze kolejną część. Mam taki plan, żeby zacząć od tej pomarańczki i być może na koniec dnia to już będzie wyschnięte i będę mogła zacząć malować. Ogólnie dzisiaj mam mega napięty grafik, więc muszę tą pomarańczkę wcisnąć po prostu na samym początku i robić to jakoś tak trochę pomiędzy. Zbliżają się te targi w Krakowie i mam całą listę zadań, więc bierzemy się do roboty. Okej, mam kolejną partię, świeżą partię papieru.
I zaczynam zajmować się tą stroną. Ok, udało mi się skończyć. Tak to wygląda. To jest ta nowa warstwa, a tutaj z tej strony jeszcze udało mi się trochę załatać te nierówności. Jeden piec jest jeszcze bardzo ciepły, więc chyba położę tą pomarańczkę właśnie na piecu i być może do końca dnia wyschnie. W ogóle Olo mi kupił klej w budowlanym. Nazywa się Elastyczna Spoina Wikol. I w następnym projekcie do tej mąki użyję jeszcze tego i wydaje mi się, że to jeszcze będzie takie, wiecie, twardsze. Fragment tej skórki zrobiłam z takiego falowanego kartonu, ale po przykryciu tą papką papierową to jest dosyć twarde, więc mam nadzieję, że wytrzyma. Po prostu następną opcję zrobimy z klejem, żeby być pewnym na 100%. Dzień dobry kolejnego dnia. To już czwarty dzień, kiedy zajmuję się tą pomarańczą i zobaczcie, jak to wygląda pięknie. Już Wam pokazuję. Wszystko pięknie wyschło z dwóch stron. Cieszę się, że to zostawiłam jednak na noc, bo wczoraj wieczorem były tutaj jeszcze plamy mokrego papieru, więc dzisiaj możemy się zabrać za malowanie. Olo mi radzi, żebym tutaj najpierw położyła białą farbę jako podkład, bo pomarańczowa farbka, będę musiała ją trochę rozcieńczyć wodą, żeby ona mi dobrze przechodziła przez pistolet, bo planuję to robić w komorze do szkliwienia, więc przyda się biały podkład, żeby ta pierwsza farba trochę wsiąkła w ten papier i potem będziemy mieli już czysty kolor. Ale sami zobaczcie, jest to trochę większe niż myślałam. Tylko Wam to pokazuję, bo mam nadzieję, że nikt inny nie będzie tego widział na stoisku. Ta część jest dosyć krzywa. Wygląda jak taka pomarańcza, która stała już, wiecie, 2 tygodnie w waszej kuchni, niedaleko kaloryfera, ale w środku jest dalej dobra. Lecimy z malowaniem. Wzięłam z domu to, co miałam i mam takie większe opakowanie białej akrylowej farby, a do tego jeszcze takie opakowanie różnych kolorków. Nawet tutaj wydaje mi się, że jest trochę pomarańczowego. Będziemy używać dwóch kolorów. Zapraszam, zapraszam. Mamy tylko dwa kolory pomarańczowego i wydaje mi się, że one są bardzo podobne, więc najwyżej je połączymy ze sobą. Ale najpierw robimy biały podkład. Rozwodnię to troszeczkę i zapraszam do komory do szkliwienia. Teoretycznie się mieści.
Cała się oblałam. Na razie mi się to średnio podoba, bo widać bardzo tą fakturę. I nie chcę tego jeszcze ruszać, żeby wszystko spokojnie wyschło, ale myślałam o tej fakturze i pomyślałam, że albo totalnie gładka, albo właśnie mocna faktura. Więc postawiłam na to drugie. Przy następnym projekcie użyję może papieru toaletowego albo jakiegoś ręcznika papierowego, żeby ta faktura była mniejsza, albo jeszcze to wyszlifujemy papierem ściernym. No zobaczymy. Na razie jest tak pierwsza warstwa. Lecimy z pomarańczem. Ja właśnie tematycznie będę malować pomarańcze na kubkach i za jakieś może godzinkę, dwie zajrzę do tego i nakładamy kolejny kolor. Na tym etapie wygląda to jak jakiś projekt robiony w podstawówce, ale nie zrażajmy się. Wyjęłam tą pomarańczkę i oczywiście zaczęłam ją malować tutaj od spodu i wszystko zachlapałam. Więc chyba założymy rękawiczki. Farba, którą sobie tutaj rozrobiłam, jest bardzo rzadka, więc chyba no taka musiała być do pistoletu, więc chyba troszeczkę sobie tutaj wleję. Bo jednak sam pistolet nie przykrył nam wszystkich tutaj tych dziur. Pokażę Wam, jak to wygląda z bliska. W wielu miejscach jeszcze to prześwituję, więc robię jeszcze kolejną partię i chyba to już pomaluję sobie ręcznie. Chociaż w sumie zastanawiam się, czy to ma sens, bo jeżeli ja to będę przykrywać jeszcze jednym kolorem, to może nie ma co się teraz tak starać i już docelowo przykryć to innym kolorem. Powiem Wam, że strasznie mi się nie chce jechać na te targi, ale mi się ogólnie nigdy nie chce jeździć na targi. Ale przychodzi piątek i już wpadam w ten rytm, zaczynam się pakować, jest jazda samochodem, jedzenie na trasie i tak dalej. I wtedy zaczynam być podekscytowana, ale te parę dni wcześniej to jest jakaś charuwa, bo chcę po prostu zrobić jak najwięcej, nie przegapić żadnego pieca. To jest strasznie dużo roboty, a w międzyczasie jeszcze, jak widzieliście mój poprzedni film, trwa u nas remont mieszkania. Więc w międzyczasie zajmujemy się jeszcze remontem i wszystko jest trudne do skoordynowania. Mam farbkę pomarańczową. Dodam jej do białej farby. Tak to wygląda. Wow. Mega mocna jest ta farbka i to chyba nawet nie wzięłam tej neonowej. Podoba nam się? Chyba mi tak średnio. Chyba bym dodała więcej żółtego. O, lepiej.
Podoba mi się całkiem, że to będzie takie proste, ale zastanawiam się, czy tutaj jakiegoś gradientu może nie dodać. Mam już ten pistolet, więc może go wykorzystam. Planuję wykorzystać te żółte stendy, które pokazywałam Wam na początku. Zastanawiam się, czy tutaj nie zrobić tej skórki. Właśnie niekoniecznie białą, tylko może wykorzystam ten żółty kolor. Nagram może jakąś rolkę. Fragment przynajmniej. Zrobiłam taki ciemniejszy pomarańcz do skórki. Nie zaplanowałam też jeszcze oczu. Olo mi mówi, żebym zrobiła szkic, ale chyba lecimy na żywioł. Robię to takimi okrągłymi ruchami, żeby wszędzie ta farba dotarła. Całość wydaje mi się, że całkiem wyschła. Tak to wygląda z dwóch stron. Ten gradient zrobiłam pędzelkiem, bo nie chciało mi się odpalać całej komory, ale całkiem to jest ogromne. Co, Olo, myślisz? Olo daje kciuka w górę. Pomarańcza już jest pomalowana, zaraz Wam pokażę, jak wyszła, a zaczęłam szkicować, jak to powinno wyglądać z oczami. Na razie mam taki wstępny szkic. Spróbuję to narysować ołówkiem na tej pomarańczce i bierzemy się do malowania.
Dobra, mam.
Co? Nice. Próbuję zrobić jakieś takie ładne kółko, ale już widzę też, że na pewno będę potrzebować drugiej warstwy, więc dobrze, że maluję to teraz. Poczekam, aż wszystko się wysuszy i zacznę malować kolejną warstwę. Teraz dodamy żółtego koloru i spróbujemy to zmaczować ze skórką. Słuchajcie, już widzę koniec tego projektu, już się zbliża wielkimi krokami. Nawet nie muszę tego jakoś szczególnie bardzo dokładnie robić, bo całość jest krzywa. Z daleka nawet te dwa kolory się maczują ze sobą. Jak skończę tą stronę, to przejdę na drugą i też zrobię te żółte łezki.
Who knows? You said you'd be home yesterday, but.
Hejka, widzimy się następnego dnia. Nie wiem, czy będzie mnie słychać, bo Olo robi tam kawę. O tobie mowa. Cały czas się mieli. Widzimy się następnego dnia, bo wczoraj jeszcze mi ta pomarańczka nie wyschła i miałam strasznie dużo roboty, więc widzimy się dzisiaj. Ale wszystko już jest wyschnięte i już Wam pokazuję, jak to wygląda. Przyczepię Was sobie tutaj. Tam, taram, taram. Pomarańczka. Czy to powinna być moja okładka?
Tak wygląda z drugiej strony. Taka sama, tylko bez oczek. Nie mam pojęcia, czy powinnam to jeszcze jakoś polakierować, żeby ta farba nie zeszła. I kiedy Wy to oglądacie, ja już jestem po targach w Krakowie, a 22-23 marca będziemy jeszcze w Poznaniu i do tej pory być może zrobię jeszcze kolejny owocek, więc zapraszam Was do Poznania. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że ten film nie był jakoś bardzo nudny. Ja się żegnam, a Was zapraszam na napisy końcowe. Pa!